Siemano, z tej strony Snowfish, a dziś wam pokażę moją bazę na Minecrafcie. Budowałem ją możliwe, że przez dwanaście godzin, a nawet więcej. Nie jest zbyt ładna, ale musiałem też niestety kopać. Kopalnię nie pokażę wam dzisiaj, ale może jak widzicie, mam beacon, ale to, co zobaczymy, jest lepsze. Na razie będę patrzył w dół. Uwaga, jesteśmy, a więc proszę. Tak wygląda mój system. Coś. Co? Kurde, to były delfiny. Musimy dać tu rybki zamiast delfinów. No i mogę sobie tak wychillować. Jeszcze pomyślę, jak zrobić, żeby tu nie wysiedzieć. Mam fajny plan na to. To jest takie łóżko. Jakby co, zrobiłem sobie też ładne schodki. Napiszcie w komentarzu, czy te schodki się wam podobają. Tutaj mamy naszego zmiłek. A tu pod tym, jak jeszcze żyją, są żółwie. Żyją. A więc mamy tu żółwie. A, właśnie. To jest zmiłek, ale tu jest coś bardzo fajnego. Chciałabym wam pokazać teraz, ale naprawdę to, co zobaczycie, może was przerastać, a więc uwaga. Tak. Robiłem sztandary jakby co sam, ale to wszystko to jest mój dorobek życia, kurde. Ja to enchantowałem prawie pięć godzin, a to wszystko, szukaj, to było wszystko robione przez siedem godzin. siedem godzin. A tu, ty, tu nic nie zrobiłem w tych dwóch domkach, to zostawiłem na villagerów, tylko dałem sobie tam na robienie tego. Tu zrobiłem takie coś, czyli witam w mojej gildii, mam nadzieję, że będziesz fajnie tu się bawił. To było takie napisane, bo zapomniałem, że nie robię tego na serwerze. A tu mamy zasady. Jakby jakiś cudem ktoś mi dołączył. Tu mamy łóżeczko takie fajne, prowizoryczne. I tu mamy nether. Tu mamy enchant. I chodem. I uwaga! Moje zwierzę numer one! Dun, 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 dun. Konik Stefan! Nie ma name taga jeszcze, ale będzie miał za niedługo. A więc to był mój opis bazy. I ja będę próbował robić jak najciekawsze odcinki. Nie będę robił: o, kupiłem dwadzieścia godzin i kurde, znaleźliśmy pięć milionów diaksów i tego.
A więc mam nadzieję, że takie odcinki będą wam się podobać. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej Minecraft. Ja będę na razie siedział w tej grze, próbował wszystkiego z nią. A i przy okazji, jeżeli coś się zmieni wokoło poprzedniego odcinka, to wierzcie mi, ja długo tutaj siedzę. Oj, wierzcie mi, długo. Czytam sobie tak książkę nawet. Patrzcie. Tu wpisuję moją całą lekturę, kurde, i czytam, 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 czytam. Nie no, żartuję. A więc mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Napiszcie w komentarzu i elo.